Ciekawostki o rekinach. W głębinach oceanu mieszkał mały rekin o imieniu Kazio. Był bardzo ciekawy świata i każdego dnia uczył się czegoś nowego. Pewnego ranka postanowił odkryć jak najwięcej tajemnic o rekinach. Pływał od jednej morskiej istoty do drugiej, zbierając ciekawe informacje. Rozdział jeden. Zęby rekinów. Kazio spotkał starą żółwicę Klarę. Opowiedziała mu, że przeciętny rekin posiada czterdzieści kilka zębów i aż do siedmiu rzędów zębów zastępczych. Rekiny tracą ich dużo, ale zęby tych ryb szybko odrastają, także w ciągu życia rekin może mieć ich kilka tysięcy, powiedziała Klara. Kazio spojrzał na swoje odbicie w wodzie. Nie zauważył, żeby jakieś zęby mu wypadły. Stare zęby wypadają, a nowe od razu rosną na ich miejscu, wyjaśniła żółwica. Kazio uznał, że to bardzo praktyczne. Dzięki temu rekiny nigdy nie muszą martwić się o bolące zęby. Rozdział dwa. Rekiny potrafią wyczuć krew z daleka. Kazio płynął dalej i spotkał rybkę błyskotkę. Wiesz, że rekiny mają bardzo czuły węch? Możesz wyczuć kroplę krwi w wodzie z bardzo daleka, powiedziała rybka. Kazio poruszył nosem, ale nic nie wyczuł. To działa, kiedy jesteś naprawdę głodny, dodała błyskotka. Ale wcale nie oznacza, że rekiny atakują wszystko, co poczują. Kazio stwierdził, że to dobra umiejętność. Pomaga znaleźć jedzenie, ale nie oznacza, że rekiny są niebezpieczne. Rozdział trzy. Rekiny nie śpią jak ludzie. Kazio czuł się zmęczony po całym dniu pływania. Chciał położyć się spać, ale zauważył, że nie może się zatrzymać. Delfin Dudu wyjaśnił mu, że rekiny nie mogą przestać pływać, bo wtedy nie mogłyby oddychać. Musicie cały czas się poruszać, żeby woda przepływała przez wasze skrzela, powiedział Dudu. Kazio spróbował pływać bardzo wolno. Okazało się, że może odpoczywać w ten sposób i jednocześnie oddychać. Rozdział cztery. Rekiny nie mają kości. Kazio zobaczył wielką płaszczkę odpoczywającą na dnie oceanu. Czy wiesz, że twoje ciało nie ma ani jednej kości?
Zapytała płaszczka. Kazio poruszył płetwami i nie mógł w to uwierzyć. Wasze szkielety są zbudowane z chrząstki, takiej samej jak ludzki nos albo ucho, dodała płaszczka. Kazio uznał, że to bardzo wygodne. Dzięki temu rekiny są lekkie i mogą pływać szybciej niż inne ryby. Rozdział pięć. Niektóre rekiny świecą w ciemności. Kazio spotkał małego rekina, który wyglądał zupełnie inaczej niż on. Jestem rekinem latarniowym, powiedział nowy znajomy. Kazio zauważył, że jego skóra delikatnie błyszczy. Niektóre rekiny potrafią świecić w ciemności. To pomaga im ukryć się przed większymi drapieżnikami albo zwabić zdobycz, wyjaśnił rekin latarniowy. Kazio pomyślał, że ocean jest pełen niezwykłych stworzeń. Rozdział sześć. Niektóre rekiny żyją bardzo długo. Kazio usłyszał o rekinie, który mieszka w zimnych wodach daleko na północy. To rekin polarny. Może żyć nawet czterysta lat, powiedziała mu stara ośmiornica. Kazio nie mógł sobie wyobrazić tak długiego życia. To dlatego, że rosną bardzo powoli. Im wolniej rośnie rekin, tym dłużej żyje, dodała ośmiornica. Kazio pomyślał, że to musi być niezwykłe pamiętać, jak wyglądał świat setki lat temu. Rozdział siedem. Rekiny i ich skóra jak papier ścierny. Kazio zainteresował się swoją skórą i zapytał kraba Henryka. Czemu moja skóra jest taka szorstka? Henryk wyjaśnił. Twoja skóra pokryta jest drobnymi łuskami, które wyglądają jak malutkie zęby. Dzięki nim możesz pływać szybciej, bo zmniejszają opór wody. Kazio potarł się o skałę i zauważył, że jego skóra jest naprawdę szorstka. Rozdział osiem. Rekiny nie lubią smaku ludzi. Kazio słyszał historię o ludziach, którzy bali się rekinów. Ludzie myślą, że rekiny chcą ich zjadać, powiedział wielki rekin rafowy. Kazio zastanowił się nad tym. To nieprawda. Rekiny wolą ryby i inne morskie stworzenia. Jeśli rekin ugryzie człowieka, to najczęściej dlatego, że pomylił go z foką, dodał rekin rafowy. Kazio uznał, że to niesprawiedliwe, że rekiny mają taką opinię. Rozdział dziewięć. Rekiny nie są tak groźne, jak się wydaje. Kazio spotkał grupę małych rybek, które chowały się za skałami. Boimy się ciebie, powiedziały cicho.
Kazio nie wiedział, co odpowiedzieć. Nigdy nikogo nie skrzywdził. Rekiny nie są tak groźne, jak ludzie myślą, powiedział wujek Rafał, który był wielkim rekinem wielorybim. Niektóre rekiny są ogromne, ale jedzą tylko plankton. Małe rybki spojrzały na Kazia i przestały się bać. Nie każdy rekin jest drapieżnikiem, dodał wujek. Wiele rekinów nie stanowi zagrożenia dla nikogo. Od tej pory Kazio postanowił, że zawsze będzie opowiadał innym, jak naprawdę wyglądają rekiny i ich zwyczaje. Zakończenie. Kazio nauczył się wielu ciekawych rzeczy i chciał podzielić się nimi z innymi mieszkańcami oceanu. Był dumny, że jest rekinem. Wiedział, że świat rekinów jest pełen tajemnic, które warto odkrywać. Podsumowanie: interaktywna zagadka dla dzieci. Kazio chciał sprawdzić, ile jego nowi przyjaciele zapamiętali z jego przygód. Mam dla was zagadkę, powiedział do małych rybek. Która z rybek odpowie prawidłowo? Pytanie pierwsze. Ile zębów wymieniają rekiny przez całe życie? Dziesięć. Sto. Kilka tysięcy. Prawidłowa odpowiedź to kilka tysięcy. Czy rekin potrafi wyczuć krople krwi w wodzie? Prawidłowa odpowiedź. Tak. Czy rekin podczas spania pływa? Prawidłowa odpowiedź. Tak. Z czego zbudowany jest rekin? Kości. Chrząstki. Ości. Czy już wiesz? Rekin nie posiada ani jednej kości. Ich szkielety zbudowane są z chrząstki. Czy niektóre rekiny potrafią świecić w ciemności? Prawidłowa odpowiedź to tak. Jaki rekin może żyć nawet czterysta lat? Czy już wiesz? Rekin polarny może żyć nawet czterysta lat. Drodzy słuchacze, jeśli bajeczka wam się podobała, proszę polubcie tą bajkę. Nie zapomnijcie zasubskrybować naszego kanału i kliknąć dzwoneczka. Dzięki temu będziecie na bieżąco z nowymi bajeczkami i jako pierwsi otrzymacie powiadomienia o nowych bajkach, które dla was przygotujemy.